Witam wszystkich moich widzów na serwerze testowym World of Tanks zero siedem pięć. Chciałem Wam dzisiaj pokazać e, zmiany nadchodzące w, w aktualizacji siedem pięć. Mianowicie chodzi tutaj o wprowadzenie czołgów e, medium i T D ków do drzewek. Jak widać, jak P Z T sto, E pięćdziesiąt A W S M, U S A wprowadza aż trzy, czyli tak zwany Patton trzy, T sto dziesięć trzy i T sto dziesięć cztery, bez wieży i z wieżą, ten sam pancerz. Um, tutaj wchodzi Battalion dziesiąty tier, dochodzi E L C A M X. Ja już Focha zrobiłem, ponieważ doszła mi plotka, że Foch posiada magazynek. Sprawdziłem, to nie jest plotka, jest to prawda, pokażę Wam to. Ten E L C A M X e, dla ciekawskich, można nim, na nim zamontować tylko tyle drobiazgów. Ja go przystosowałem pod skauta, bo ma trzysta sześćdziesiąt zasięg widzenia. Ale osłoniętą optykę zamontowałem, wentylację zamontowałem i dosyłacz, ponieważ działo, które posiada, ładuje dziesięć i pół sekundy. Dowódcy szkole zwiad. Jest dosyć szybkim czołgiem, o sześćdziesiąt pięć na godzinę wyciąga, ale jego pancerz to jest śmiechu warte. Kolejna zaleta jego to wykorzystując, jeżeli się wybada na nim, wybada, wykształci kamuflaż, on jest maleńki, to jest pchełeczka po prostu. Popatrzcie porównanie. T pięćdziesiąt kontra E L C. To teraz jeszcze pokażę Wam do innego porównania. Liść traktor taki, a moja pchełeczka taki. Dobra, nie przedłużać. Pokażę Wam, jak się jeździ tym fochem drugim. Zbieram doświadczenie do obiekta dwa sześć osiem, ponieważ ma on prawdopodobnie największą penetrację teraz będzie miał. Nie ma, ponieważ to jest test serwer. Na właściwym serwerze nie został jeszcze wprowadzony. E, obiekt dwa sześć osiem, wracając do tematu, ze złota ma penetrację czterysta dwadzieścia milimetrów. To jest ogromnie dużo. Ogromnie, wielce dużo.
Jest to nowa mapa Highway, czyli autostrada. Jest to duża mapa z otwartym terenem. Jak widzicie, czterdzieści pięć sekund przeładowania z wyszkoloną załogą. Kolejna rzecz. E, Zrobię uryw, urywek albo screenshota wam podam. Nie mogę przesłać filmów na YouTube'a. Czy ktoś może mi poradzić, co mam z tym zrobić? Pokażę wam screenshota z tego ekranu, który mi wyskakuje podczas uploadu. I prosiłbym Was, drodzy widzowie, o pomoc, czy można to jakoś naprawić, ponieważ no, ten problem powoduje, że Wy nie możecie oglądać filmów. Nie wiem, czy w ogóle ten film będzie na YouTubie. Nic więcej na minimapie nie widać. Benz, Benz, Benz. I teraz ładujemy. Gdzieś tu domki powinny być. O ile dobrze pamiętam. Jakiś tam jest. U mnie jest po północy, więc będę cicho. Nie przeszkadzał ludziom.
Dobra, chodź stary. Zabawimy się. Potańczymy walczyka. Kurde, nie zdążyłem. Dobra. To na X P T S A. <laughs> Fajnie. Tak jak mówiłem, potrzebuję waszej pomocy, aby naprawić ten problem związany z tym, że nie mogę rzucać filmów na YouTubie. W tym momencie powinien być screenshot. Widzimy się w kolejnych odcinkach terapii czołgowej. Do zobaczenia w przyszłości. Trzymajcie się.